Uszczypnij mnie, Burdon, bo chyba przykimałem na warcie. To Geralt z Rivii i Zoltan Chivay.
Może to iluzja? Albo zbłąkane widma z pobojowiska. Może by tak obuszkiem pomacać dla pewności.
Podrobić mordę Wiedźmina? Piwny aromat impregnatu brody Zoltana? Się jeszcze nie urodził czarodziej zdolny do takiej iluzji.
Jarpen Zigrin! <laughs> Niech mnie wszy oblezą, jeśli nie cieszę się na widok twej paskudnej gęby.
Ten młodzian to Skalen Burdon. Geralt, co tak stoisz, jakbyś łopatę połknął? Nie wyściskasz starego kumpla?
Witajcie. Triss wiele mi o tobie opowiadała.
Mała Merigold? <laughs> Haha, co u niej? Mówię ci, Skalen, ten oto wiedźmin to uosobienie rycerskości. Wszystkie seltkirki tego świata mogą się schować przy Wiedźminie. A wiesz czemu?
Nie, ale coś czuję, że zaraz się dowiemy.
Ja rycerzem? Prędzej Zoltan tancerką.
No to słuchajcie. Eskortowaliśmy na on czas transporty dla kaedweńskiego wojska, gdzieś w lasach Sherwood. Tak. Robiłem dla Henselta. No, ale nieważne. Wiedźmin podróżował wtedy z Triss i Ciri na południe. Dziewczyna to był diabeł wcielony, a zaś czarodziejka zachorowała. Paskudne choróbsko się jej czepiło. W krzaki musiała latać co 5 minut. W życiu czegoś podobnego nie widziałem. A parę ciężkich kup strzeliłem, wierzcie mi. Raz jak zjadłem nieświeżego chomika.
Miałeś mówić o rycerzach.
Mówię, młokosie, właśnie mówię. No i Wiedźmin nosił ją w te krzaki. Kurował, leczył, mył.
Normalna rzecz, że chłop dba o swoją babę. Przesadzasz z tą rycerskością.
Ha! Triss nie była jego babą, ni żoną, ni kochanką. Była chorą kobietą potrzebującą pomocy. A on miał swoją misję tajemną. Mógł ją zostawić w mieście, mógł odejść, a nie zrobił tego. On się tak troszczy o wszystkich. Młody Skalen to nie wiesz, że być rycerzem to nie tylko młócić się z innymi po blachach i wygrywać turnieje.
Ale ty pieprzysz, Zigrin! <laughs> Brakowało mi tego.
Ciekawe, tej historii nie słyszałem.
A tak w ogóle to co u małej Merigold?
Nie najlepiej porwał ją królobójca.
Niedobrze, psia mać, niedobrze.
Nie jesteście tu przypadkiem, prawda?
Muszę się widzieć z Saskią.
Celem?
Potrzebuję kilku magicznych zabawek, żeby pozbyć się upiornej mgły.
A co ma do tego Saskia?
Jedną z tych zabawek jest miecz Saski.
I co ja mam teraz począć? Iorweth i Saskia zabronili wpuszczać obcych, a moi starzy druhowie chcą wejść. A? Tak źle i tak niedobrze.
Jakoś się to obejdzie.
Obejść to się da krowi placek na łące i to też nie zawsze.
Zostaję z wami, Jarpen.
Chcę się do was przyłączyć. Przyjmiesz mnie do krasnoludzkiego hufu?
Czy cię przyjmę, czy waj? Czy ja cię, kurwa, przyjmę? Chłopie, ja cię dowódcą na wstępie mianuję. No, i problem mamy z głowy. Skalen, jesteś świadkiem. Zoltan nie jest już obcy.
Aha.
No, przedstawię cię Saski, to będziesz miał okazję wyklarować jej, o co chodzi z tym mieczem. Czy co tam zamierzasz?
O miecz niech cię już głowa nie boli. Wzbiję się na wyżyny krasomóstwa. Będę chytry jak lis i delikatny jak młode cycuszki. Załatwię ci ten miecz, choćbym miał zgolić brodę.
O.
No i załatwione. Widzisz, Skalen, szykowała się tragedia.
A będzie komedia.
Jaś, młodzi teraz jacyś <laughs> bez serca, bez nadziei. Wiesz, co myśmy z Zoltanem pod Brenną widzieli? Dla nas nie ma rzeczy niemożliwych.
Wiecie może, gdzie mogę znaleźć burą chorągiew?
Na tamtym świecie. Wszyscy zginęli podczas bitwy 3 lata temu.
Miałem na myśli sztandar oddziału, to symbol śmierci.
A, to akurat niewielki problem. Pochowaliśmy go razem z resztkami Kaedweńczyków.
Gdzie?
Za Vergen. Zaznaczę ci na mapie, jak tam dojść, bo droga nie jest prosta. W tych kryptach dzieją się dziwne rzeczy. To, że duchy Kaedwenów straszą naszych, to normalne. W końcu to najeźdźcy. Ale jeden z tych duchów to jakiś historyk amator. Wypytuje wszystkich o bitwę i burą chorągiew.
A.
Rozejrzę się, dzięki. Triss może być w okolicy.
Nie widziałem jej od choroba, to już 5 lat, jak wszyscy uznali cię za zmarłego. No w każdym razie ostatnim razem widziałem ją w Rivii.
Z tego, co udało mi się ustalić, królobójca zmusił ją do teleportacji gdzieś w te okolice. Po drugiej stronie mgły jej nie ma.
Jak wyglądał ten królobójca?
Wielki łysy wiedźmin. Nosi wężowy medalion.
Przykro mi, Geralt, nie mam pojęcia, o kim mówisz.
A ja coś wiem. Jeden opój z Vergen twierdzi, że widział rudą babę, co spadła z nieba, gdzieś w wąwozach. To po pierwsze. Potem tej baby szukała czarodziejka Filippa Eilhart.
Stara rura.
Wysłała po nią swoją pomocnicę i kilku chłopów do wąwozów, ale wrócili z niczym. A teraz pomocnica Filipy zniknęła, a czarodziejka chodzi zła jak osa. Nawet jednego chłopa zamieniła w prosiaka. Wiem od tych chłopów, że to nie była zwykła pomocnica, tylko agentka Nilfgaardu. I coś w tych wąwozach jednak znalazła. Może chodzi właśnie o Triss albo o tego Wiedźmina. Panie Eilhart, czy stara rura, jak ją nazywa Jarpen, nie może przeboleć, że dała się oszukać.
Uciekła na południe? W głąb Aedirn?
Kurwancka mać, wychodziła przez główną bramę z godzinę temu. Poszła w kierunku mgły, myślałem, że robić jakieś magiczne pomiary czy coś.
Ona zna się trochę na czarach, mogło jej się udać przejść.
Chyba odwiedzę Szilarda po powrocie.
Co z Iorwethem? Jest szansa, żeby się z nim spotkać?
Nikła. Łazi za Saskią jak wierny pies, nie spuszcza z niej oka.
Przynajmniej dziewczyna ma dobrą ochronę. Czego chcesz od Iorwetha? Zdaje się, że nie jesteście przyjaciółmi.
Ano nie, ale gdy widziałem go we Flotsam, miał coś, czego potrzebuję do zdjęcia klątwy.
Może Saskia go przekona. Bo nawet jak się z nim spotkasz, to raczej nic ci po dobroci nie da.
Nie mam wyjścia. Miło się rozmawia, ale czas działać.
Ech, takie życie. Otwierajcie bramę. Idę po miecz.
<laughs> Chwila, chwila. Jakby udało ci się zdobyć jakimś cudem to mieczysko zaklęte, to może nie wynoś go przez główną bramę, bo jak wiewiórki zobaczą.
Co proponujesz?
Jest takie przejście. Zaznaczę Wiedźminowi na mapie, a tobie sam pokażę. Może być?
Może. W międzyczasie rozejrzę się za sztandarem.
No to wpytę.
No to wio.